Cieszę się na pewno, że jestem na podium. Nie byłem świadomy, że jestem tak dobrze przygotowany. Wiedziałem, że jestem dobrze przygotowany, ale że aż tak. Musiałem bardzo szybko zmieniać tyczki, ponieważ te skoki nie były złe. One były po prostu... Jak wznosiłem się ku górze, to strącałem poprzeczkę, czyli trzeba było jeszcze twardszą wziąć tyczkę. No czyli ja się powinienem cieszyć, tylko tyle, że strącałem tą poprzeczkę. No i na ostatnią próbę, na te 65, no niestety loteria, musiałem zmienić tyczkę na jeszcze twardszą. No co jest zawsze problematyczne dla głowy i w ogóle, że trzeba powtórzyć ten sam skok. No ale udało się, jestem zadowolony z tego, co dzisiaj zrobiłem, jak zagrałem z nimi. No na pewno, no niektórzy przy zmianie tyczek no w ogóle gubią tą technikę i mi się udało jej nie zgubić. No ale dochodzę na pewno do tych wysokości, które miałem na hali. No i mam nadzieję, że będzie tylko z górki już teraz. No ja myślę, że jakby była czwarta próba, to mogłoby być ciekawie. Na pewno było mnie stać na to 5,95. Długi konkurs, stresujący konkurs też dla mnie, bo jednak to 65 w trzeciej próbie, no to było obciążenie psychiczne. No nie wiem, czego zabrakło. No mówię, gdybym miał czwartą próbę, to mogłoby być ciekawie. <laughs>